Jeszcze cztery lata temu w Płocku rodzice zapisywali do żłobka dzieci jeszcze przed ich narodzeniem. Szansa na ulokowanie maluszka w publicznej placówce była nikła. Czas oczekiwania trwał miesiącami. Nie inaczej wyglądała sytuacja w przedszkolach. Lista rezerwowa z nazwiskami czekających na miejsce trzy czterolatków liczona była w setkach. Dziś płockie maluchy zaprasza supernowoczesny żłobek na Podolszycach Północnych. Pozostałe trzy placówki zostały przebudowane tak, aby podwoić ilość dostępnych miejsc. Powoli znikają listy rezerwowe. Właściwie każde dziecko dostanie się do przedszkola na terenie miasta. Od niespełna dwóch lat zaprasza dzieci baśniowy ogród na Podolszycach Południowych. Rozbudowane zostało przedszkole miejskie numer dziesięć. Finiszuje budowa ultranowoczesnej placówki przy ulicy Kochanowskiego. Ruszyła budowa przedszkola przy ulicy Harcerskiej.
Natomiast nie ustajemy także w dalszych działaniach. W najbliższej perspektywie planowane są, planowana jest budowa kolejnych przedszkoli, między innymi na osiedlu Międzytorze, w Imielnicy. Oddamy pierwszego września przedszkole przy ulicy Kochanowskiego. Teraz zamieniamy przedszkola, które były budowane w systemie ciechanowskim, tak naprawdę dzisiaj już nie nadające się nawet do remontu, na nowoczesne placówki, w których dzieci będą czuły się na pewno bardzo dobrze.
Inwestycje w płockiej oświacie to nie tylko żłobki i przedszkola. Uczniowie trzeciego liceum i Małachowianki będą mogli korzystać z nowoczesnej bursy przy ulicy trzeciego Maja.
Remont zagwarantował nam blisko sto miejsc, sto, sto miejsc dla dzieci. Kwota jest to sześćset pięćdziesiąt tysięcy i będzie do obiekt dostępny od pierwszego września.
Inwestycje miejskie pracują pełną parą, realizując kolejne oświatowe projekty. Nowym zadaniem jest budowa od podstaw szkoły specjalnej numer siedem, która będzie sąsiadowała z kościołem na Cholerce. Obiekt liczący ponad trzy tysiące metrów kwadratowych powierzchni użytkowej zostanie przeznaczony dla dzieci o różnym poziomie niepełnosprawności. Na parterze zaprojektowano dziewięć klasopracowni szkoły podstawowej, sześć klasopracowni dla gimnazjum, zespół gabinetów terapeutycznych, rehabilitacyjnych, salę gimnastyczną. W szkole nie zabraknie także patia sensorycznego i boiska. Nową halę sportową zyska też Płocka siedemdziesiątka. Umowa z wykonawcą już została podpisana. Prace rozpoczną się wkrótce. Nowa przestrzeń sportowa dla uczącej się w szkole młodzieży będzie składała się między innymi z boiska do piłki ręcznej, siatkowej i koszykówki. Cała hala będzie liczyła trzy tysiące metrów kwadratowych. Inwestycje miejskie szykują też niespodziankę dla mieszkańców osiedla Międzytorze. Z dwóch starych przedszkoli powstanie jedno nowe, a mieszkańcy zyskają parking i park.
Będzie to nowa placówka dla istniejących przedszkoli przy ulicy Piaska i przy ulicy Dobrowolskiego. Co ważne, w miejscu Którym się znajduje obecne przedszkole przy ulicy Piaska, zostanie wybudowany parking wraz z częścią parkową oraz z częścią placu zabaw. Parking będzie miał około stu miejsc postojowych. Spółka w tym momencie posiada już projekt budowlany i prawomocną decyzję pozwolenia na budowę. Każdy jakby mieszkaniec tutaj Międzytorza, w tego rejonu wie, że przy tych zatłoczonych miejscach które, postojowych taki parking dosyć rozluźni całe te napięcie uliczne.
O tym, jak realizowane są wszystkie rozpoczęte i dobiegające końca budowy, płocczanie będą mogli przekonać się sami, korzystając z internetu.
Spółka, wychodząc jakby naprzeciw tutaj mieszkańcom Płocka i dużym zainteresowaniom realizacją inwestycji, wprowadziła na swojej stronie inwestycje miejskie kropka p l raportowanie budów. Co tydzień dostarczone są z każdej budowy zdjęcia i krótki opis w celu jakby umożliwienia zapoznania się każdemu mieszkańcowi z tym, co się dzieje na budowie.
Jakby tego było mało, spółka zamierza ulokować na budowach kamerki internetowe. Wtedy wystarczy już tylko na stronie inwestycje miejskie kropka p l kliknąć odpowiedni link, żeby przekonać się, jak postępują prace.